Siema, ja jestem Szybkie Punto, a to teoria jego zaginięcia. Miał tylko cztery lata, kiedy doświadczył koszmaru.
Jak wiecie, są dziwne dźwięki w jego filmach. A teraz sobie je posłuchajcie.
Tak, oto ciasno matu. Miał cztery lata w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym, ponieważ ciasno matu jest z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego. Możemy to wnioskować po tym, że powstał wtedy, kiedy Godzilla. <laughs> I był na wyspie. <laughs> A tak naprawdę mieszkał w Jugosławii. Był zbrodniarzem wojennym i powstał z niego wielki zbrodniarz wojenny. <laughs>
Ciasnotu tak naprawdę był strażnikiem zapomnianych dróg. Dawno, dawno temu przybył listy góry ciemnych borów i zagrano na Kalwario. W jej sercu na skrzyżowaniu trzech pradawnych traktorów stał samotny strażnik. Ciasnomotyw. Nikt nie wiedział, skąd pochodzi, ani dlaczego jego imię brzmiało tak dziwnie, ale każdy podróżnik musiał się z nim zmierzyć. Ciasnomotyw nie był strażnikiem, na drodze, której się inteligencję. Zawodzili obrońników nie ale był jeden warunek, który musiał to przejść. Znaczy każdy, kto chciał żyć, musiał odpowiedzieć na tę zagadkę. No, wydaje się jego
A na koniec usłyszeliśmy słowo muszę znaleźć.
Czemu że to strażnik?
Co jest dziwne, bo na mapce mnie znaleźć.
Teoria się się tajemnica uwaga. Jeśli prawda jest tym, czego szukasz, to jest
Dobra, e, dostanie banał teraz Możesz przestać? Widzowie, to jest tak straszne, ja się tak boję, widzowie.
Czekałem na kolejnego strażnika poszukiwacza prawdy niszczyciela.
Teraz chyba to powiedział. Muszę znaleźć.
Co się nie więcej? Ta!
Strasznie jeszcze takim strasznym głosem, no.
Znak wykrzykniku to znak inter, no, to znak interpunkcyjny używany na końcu zdania wyrażających silne emocje, rozkazy zaskoczenie czy podziw.
Jezus Maria. No i słyszeliście to, kurde.
Języku polskim zgodnie z zasadami interpunkcji wykrzyknik stanie się Szybkie wyrazy zdania.
Jesteśmy bogaci.
Ciosło to trojniki strażnik zawojennych dróg w krainie Talwani skryło wiele sekretów. Jeden jego ciężka brzmiła i traktora była nieograniczona, jego obecność budziła respekt wśród podróżników. Dnia pani Moty zaczął Lioran zaciągał. Możemy poznać ukryte ścieżki tej krainy i się uwiecznić na mapie dla przyszłych pokoleń. Ciasno to spojrzał na łodzicę w zaciekawieniu. Drogi Lorianie, odpowiedział. Gdy nadszedł czas pożegnania, Lioran podziękował Ciasnołatu za senną lekcję. Strażnik uśmiechnął się i powiedział: Bye Lorianie. Lioran wrócił do swojego miasta i powiedział: A Ciasnołatu? Ale to nie był koniec historii. Każdy ma swojej twarzy wiedział, uciekł do swojego domu i bombardujące miasto! Czyli Pruszków. Oboje przeniesie do Szczekodzina i zrobił to samo. O, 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 nie słyszę mojego. Jestem, szukam cię. Otwórz, nie możesz komentarz do siebie. Szukać, szukać, szukać. Szukać. Ciasnołato zacisnął pobliskiego na prosta, a głowę uciął sobie głowa. Słuchajcie, myślę, że czas na to jest moją domu. Jest no, swojego domu mówię.